Pięć minut po godzinie ósmej w Radiu Kaszëbë przyszła pora na rozmowę z naszym gościem.
Radio Kaszëbë.
W Kartuzach słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy F M. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
Radio Kaszëbë.
Stowarzyszenie Otwarte Kaszuby ruszyło z kolejnym projektem, którego celem jest wsparcie uchodźców w wielu obszarach. Rok temu jako jedni z pierwszych na Kaszubach ruszyli z pomocą dla naszych wschodnich sąsiadów. Jak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy? Ilu osobom pomogli? Powie Krzysztof Rek, przewodniczący Stowarzyszenia Otwarte Kaszuby. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Na początek chcielibyśmy zapytać, jak podróż do, do studia Radia Kaszëbë na Mireckiego?
Wyjątkowo bez korków, wygodnie, bez problemu.
Bez problemu w poniedziałek? Nic się nie dzieje naprawdę?
Absolutnie nie zielona trasa na Google Maps, więc bardzo wygodnie.
Ja bym powiedział, że biała jeszcze trochę po, po, poniekąd. Śnieg jeszcze leży?
No leży, leży, tak powolutku, ale systematycznie do przodu. Tak jak działalność centrum.
A to jeszcze może zapytamy, skoro zaczepiamy dziś naszych słuchaczy do godziny dziewiątej. Dziś dzień e, Niedźwiedzia Polarnego. My pytamy o misie. Czego misie dzisiaj chce? Czego się chce przewodniczącemu Stowarzyszenia Otwarte Kaszuby Krzysztofowi Rek?
Aha, czego mi się chce?
Tak.
Mi się...
Mm, tak, tak, czego mi się chce.
Mi się...
Kawy.
Yy, kawy to już, kawa już była, yy, a tak bardziej generalnie to mi się chce, żebyśmy mogli dalej pomagać jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas, ale też mi się chce, żeby ta pomoc była coraz mniej potrzebna.
<laughs> Kawa już była.
Mhm. No właśnie, panie Krzysztofie, powróćmy do historii. Pamięta pan dwudziesty czwarty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rok temu.
Tak, pamiętam, ja wisiałem wtedy na wyciągu narciarskim w Czechach i na telefonie właśnie z Olą Cieszyńską, z którą, o której rozmawialiśmy przed chwilą, um, um, organizowaliśmy wiec poparcia, wiec, który właściwie niespodziewanie przerodził się poprzez zbiórkę materialną w, w powstanie Centrum Wsparcia Uchodźców w Kartuzach. I to było dokładnie rok temu.
To był taki zryw, taki szybki pomysł, aby zacząć pomagać?
Od kilku dni przed dwudziestym czwartym spodziewaliśmy się, że coś bardzo złego wydarzy się w Ukrainie. Śledziliśmy serwisy informacyjne, ale nikt nie przewidział, że to będzie taka pełnoskalowa inwazja. Bardzo nas to dobiło wszystkich i wiedzieliśmy, że chcemy zrobić coś i to szybko, i to natychmiast zakomunikować światu, że jesteśmy z tymi ludźmi, którzy zostali zaatakowani, ale też widzieliśmy obrazy uchodźców, którzy uciekają ze swoich domów w poszukiwaniu schronienia. No i już wtedy byliśmy pewni, że chcemy im pomagać.
No dobrze, ale w jakim, w jakim charakterze, w jakim sensie chcieliście wtedy pomagać? Bo to, co się wydarzyło później, bo zaczęliście wcześniej, tak, słysząc serwisy informacyjne, co to była za pomoc?
Tak.
W jakim, w jakim charakterze mia- miała ona być?
Podczas wiecu robiliśmy zbiórkę materialną właśnie dla uchodźców, którzy, jak się spodziewaliśmy, lada moment mieli przybyć do naszego regionu. I to się wydarzyło. Więc zaczęło się od zbiórki materialnej. Nikt nie myślał o tym, że powstanie kompleksowe centrum, które będzie świadczyło pomoc prawną, zapewniało dach nad głową, woziło te osoby. To w zasadzie zaskakiwały nas potrzeby, które potem staraliśmy się realizować. Zaczęło się od takiej zwykłej zbiórki materialnej.
A trzeba było namawiać, aby przyłączyli się do zbiórki, czy, czy, czy generalnie ludzie chętnie chcieli pomagać?
Nie, nie. My mieliśmy wtedy taki mały pawilon przy dworcu w Kartuzach, nazywamy go Ulem. I jak w niedzielę zapowiedzieliśmy, że w poniedziałek zbiórka będzie trwała właśnie w pawilonie, to w ciągu chyba godziny czy dwóch on już był pełen i to tak do góry. Więc musieliśmy szybko dzwonić do gminy. Burmistrz dał nam drugi pawilon, który wypełniliśmy do wtorku, w ciągu następnego dnia. I wtedy weszliśmy we współpracę, pomógł nam pan Grzenkowicz, kartuski przedsiębiorca, i po prostu oddał nam w użytkowanie, co dalej ma miejsce, dawny budynek dworca P K S z halami i tam to mieści się cały czas to centrum. Mieszkańcy <laughs> zaskoczyli, ale szczodrością.
Spodziewał się pan takiego, że ta skala, ta pomoc nabierze takiego rozmachu?
Nie. Nie, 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 to znaczy myśmy od początku wiedzieli, że chcemy pomagać długotrwale, ale nie wiedzieliśmy, po pierwsze nie wiedzieliśmy, jak długo potrwa konflikt. Po, po, po drugie, myśmy wtedy nie mieli doświadczenia w takim kompleksowym prowadzeniu Centrum Wsparcia Uchodźców. W krajach zachodnich to się działo, u nas nie.
To zaskoczyło nas wszystkich chyba.
Nie. Wszystkich nas to zaskoczyło. No i trzeba było jakby podjąć rękawice i to, i to zrobić. Ale jedną rzecz już wtedy wiedzieliśmy, że nie chcemy się wypalić w ciągu dwóch, trzech miesięcy i zamknąć tego. Więc wszystko, co robiliśmy, staraliśmy się budować długofalowo.
Baliście się?
Tak.
Jakie były obawy?
No odpowiedzialność przede wszystkim finansowa, no bo na początku myśmy robili to w zasadzie w dzień, w nocy, po godzinach, no ale nie byliśmy w stanie przyjmować uchodźców, więc trzeba było zatrudnić osoby ukraińskojęzyczne, które będą ich obsługiwać, tak? I już się tworzą koszty stałe, nasze stowarzyszenie nigdy nie miało personelu. A nagle się okazuje, że trzeba w to wejść. No to trzeba zapewnić finansowanie na pensję, trzeba zapewnić komfort pracy tym ludziom, trzeba zapewnić w, w ogóle. To był tak trudny obszar. Na początku staraliśmy się to robić wolontariatem, ale znajdowanie zakwaterowania to był taki temat, którego nikt nie był w stanie się podjąć, bo bardzo często okazywało się, że wieczorem były u nas rodziny, dzieciaki z niepełnosprawnościami, po prostu czekały aż na dach nad głową i myśmy nie mogli iść spać, dopóki to się nie znalazło. To było, to, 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 to był strasznie ciężki czas. Ja w niski ukłon teraz dla tych wszystkich wolontariuszy, członków stowarzyszenia, czy obecnych pracowników, którzy wtedy, wtedy to robili. To niesamowici ludzie i, i, i niski ukłon dla nich.
Ale chyba nie patrzyliście na to, że, że pracujecie po dwanaście, czternaście, piętnaście godzin na dobę albo i dłużej. Chcieliście nieść tą pomoc po prostu.
Wie pan, panie redaktorze, oczywiście tam byli ludzie, którzy tysiące kilometrów, czasami tysiąc, czasami półtora tysiąca przemierzali i no, na, dla nas to, to był pikuś. Myśmy zrozumieli, jak bardzo komfortowe życie prowadzimy. Ja nigdy nie zapomnę na przykład pani z Mariupola, która z wnuczkiem się przez siedem dni i nocy do nas tarabaniła z mamą, która była niewidoma i, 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 i ci ludzie to przetrwali i potrzebowali pomocy tu i teraz. No to, to było oczywiste, że to, to, to trzeba, trzeba im pomóc.
Tak, ja pamiętam ten zryw, gdzie, gdzie z Trójmiasta, z Kaszub wyjeżdżały samochody po tych biednych uchodźców, którzy, którzy którzy przekraczali granice, nie wiedzieli tak naprawdę dokąd jadą, gdzie jadą i jak długo oni tu zostaną.
Wielokrotnie na przykład wpadali w panikę przed wejściem do busa. Myśmy potem się nauczyli, że zawsze musi być tłumacz na telefonie, jak nasi kierowcy wieźli, czy nawet w Kaszubach, jak się gdzieś tam wjechało w jakiś teren taki las, czy, czy coś w drodze do zakwaterowania, więc, więc, więc bardzo dużo musieliśmy się nauczyć, jak zrobić, żeby oni nie panikowali i czuli się trochę spokojniejsi, ale to było straszne. No wyobraźmy sobie, zostawia się dom, często męża albo syna, który nie wiadomo, co się z nim stanie. Bierze się dzieciaki, często małe, i jedzie się do kraju. I, i tam były osoby, które podróżowały, ale były też osoby, które nigdy nie wyjechały z Ukrainy. I nagle muszą iść do obcego kraju, w obce miejsce, do obcych ludzi, ludzi, którzy okazali swoje serce, ale no, ta perspektywa tej, tej, tej osoby, która tej pomocy szukała, no, była bardzo trudna.
Panie Krzysztofie, minął rok. Gdzie jesteście? Na jakim etapie, jeżeli chodzi o pomoc Ukraińcom?
No teraz tak, cały czas prowadzimy Centrum Wsparcia Uchodźców w Kartuzach. Mamy dwa duże programy, projekt Szansa i projekt Pomorskie z Ukrainą, gdzie pomagamy stu pięćdziesięciu uchodźcom w taki sposób bardzo ustrukturyzowany. Czyli mamy już programy aktywizacyjne, już nie tylko taka pomocowa, doraźna pomoc, ale właśnie wsparcie w tym, żeby oni sobie poradzili tutaj, żeby znaleźli być może pracę, żeby poznali naszą kulturę. I to jest gdzieś bardzo ważne, ale nie zapominamy o działalności pomocowej. Prowadzimy też Centrum Wsparcia Uchodźców w Gdańsku, w Oliwie przy Hołdu Pruskiego i na dniach dosłownie otwieramy Centrum Wsparcia w Chmielnie, dlatego że tam jest bardzo proporcjonalnie wielu uchodźców jak na wielkość gminy. Być może niedługo otworzymy punkt w Somoninie i innych miejscowościach, czyli chcemy dotrzeć do tych osób, które nie są w stanie jakby dotrzeć do nas po pomoc. Ale to nie wszystko. No, cały czas bardzo bliski mojemu sercu jest temat konwojów humanitarnych, więc jeździmy tam. Byliśmy w tym roku dwukrotnie i za tydzień w piątek ponownie jedziemy do Ukrainy ze wsparciem tam na miejscu. Zresztą dzięki Kulczyk Foundation um, udaje nam się zrobić coś, co zawsze chcieliśmy. Otwieramy świetlicę, bezpieczna przestrzeń z noclegami, z komputerami dla pań, które uciekają z rodzinami z Ukrainy wschodniej do zachodniej. Otwieramy to bezpośrednio w naszej współpracującej gminie Zdołbicy pod Równem. Czyli znaleźliśmy finansowanie, żeby im tam te świetlice na miejscu otworzyć.
Panie Krzysztofie, ilu osobom, ilu emigrantom mm, udzieliliście pomocy, schronienia? Macie takie statystyki?
My mamy, tylko że jesteśmy w stanie, no sporo, nie, nie, tam pod dziesięć tysięcy podejdzie.
Sporo tych osób? W setkach? W tysiącach.
Tak, tak, tak. Pod, wynotowaliśmy ponad siedem tysięcy. Natomiast no nie notujemy, czy, na początku to w ogóle
Nie było, nie było czasu pewnie na to, żeby, żeby prowadzić statystyki.
Staraliśmy się jak mogliśmy, ale no nie wszystko się dało.
Mhm.
No ale też nie o to, nie o to chodziło. Teraz to jest dla nas bardzo ważne, żeby te statystyki trzymać, bo to jest ważne dla naszych darczyńców, żeby oni wiedzieli, co robimy. Więc te, te ponad siedem tysięcy to możemy udokumentować.
A propos darczyńców, jakie są potrzeby, jakie potrzeby mają teraz nasi wschodni sąsiedzi? Jak jeszcze można pomóc na obecną chwilę?
Pod koniec stycznia byłem z konwojem humanitarnym w Donbasie i obwodzie charkowskim, donieckim. I, i powiem szczerze, ludzie, którzy nas bronią, marzną nadal. Jak wróciłem, to marzyłem o takim wielkim konwoju, który ogrzeje tych naszych obrońców, jakby nie było, ale no, no to by wymagało ogromnych środków finansowych i przyznam się, nie udało mi się tego zorganizować. Teraz jedziemy znacznie skromniejszym konwojem, ale przede wszystkim ogrzanie tych ludzi jeszcze mimo wszystko. Tam jest koce, ciepłe kurtki, ciepłe ubrania, najlepiej w takich kolorach, wiadomo, nie, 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 nie rzucających się w oczy.
Koce, ciepłe kurtki?
Buty są bardzo ważne, nieprzemakalne, ciepłe. E, oczywiście no, generatory prądu i to takie mocniejsze, no, ale to już jest bardzo duży koszt. Myśmy tych generatorów chyba sześć przywieźli w styczniu, ale to takie mniejsze teraz zbieramy na taki porządny. No i to są takie najpilniejsze potrzeby tam. Zawsze hitem są batony energetyczne dla tych żołnierzy, bo no dzięki temu oni są w stanie parę dni nawet, nie? Bez, bez kontaktu się wyżywić. Skala potrzeb tak naprawdę jest ogromna, ale my wozimy już teraz tylko rzeczy, których nie da się kupić na miejscu, więc rzadziej wozimy już po prostu żywność, którą można kupić tam, no bo, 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 bo jest to tańsze, nie ma kosztu paliwa i innych rzeczy. Ale, ale to jest ta, ta, to są te potrzeby tam. Jeśli chodzi tutaj o nasze centra wsparcia, to wciąż żywność jest na topie. Ale przede wszystkim no, jakieś warzywa, jakieś takie rzeczy, które niekoniecznie są... A czy tak, jestem mega wdzięczny za każdą konserwę, którą dostaniemy, ale jeśli można kupić coś zdrowego dla tych rodzin, dzieciaków, to by było też, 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 też bardzo fajne.
No i patrzmy na datę ważności też, żeby to był długi okres przydatno-, przydatności.
Tak, y, y, generalnie tak. No, znaczy nie można dawać rzeczy, które oczywiście są po terminie, ale my te rzeczy, żywność bardzo szybko wydajemy. Więc nawet jeśli, jeśli mówimy o, o transportach humanitarnych, to tam tak, ta data ważności jest bardzo ważna. Jeśli chodzi o rzeczy, które tu wydajemy, to na przykład y, zdarzało nam się y, brać takie rzeczy, które zbliża się termin ważności i my je natychmiast wydajemy. Ostatnio chemię w Gdańsku dostaliśmy, no to poszła chyba w trzy godziny Naprawdę spory transport, w zasadzie cały bus tej, tej, tej chemii, bo po prostu ustawiła się kolejka kilkudziesięciu osób.
Panie Krzysztofie, gdyby ktoś chciał jeszcze pomóc, gdzie się zgłosić, do kogo, w jakich godzinach, strona internetowa?
Tak, y, najlepiej y, odnaleźć nas przez media społecznościowe lub stronę internetową. Media społecznościowe to jest y, po prostu Stowarzyszenie Otwarte Kaszuby, czyli facebook kropka com łamane na Otwarte Kaszuby, albo facebook kropka com łamane na C W U Kartuzy, albo C W U Gdańsk, jak Centrum Wsparcia Uchodźców, czyli Centrum Wsparcia Uchodźców w Gdańsku i w Kartuzach, albo otwarte kaszuby kropka p l. Rodziny zapraszamy w, w trzy dni w tygodniu do rejestracji i bardzo, bardzo zapraszamy. Jeśli ktoś nie wie, jak pomóc swoim podopiecznym z Ukrainy czy sąsiadom, to proszę ich do nas odesłać. My naprawdę im kompleksowo pomożemy. Informacje są na stronie internetowej i na Facebooku, ale te centra działają pięć dni w tygodniu. Więc jeśli ktoś chce pomóc, chce się podzielić sercem, zapraszamy w każdej chwili i na pewno znajdziemy na to sposób.
Panie Krzysztofie, jeszcze tak na koniec, czy my, Kaszubi, Polacy, mamy dalej otwarte serca na pomoc? Czy ta pomoc już tak jakby troszeczkę przygasa w porównaniu do tego, co było no, dwanaście miesięcy temu?
Nie jest zaskoczeniem, że ta pomoc przygasa, ale ona nie przygasa dlatego, że my mamy serca mniej otwarte, tylko przygasa ze względu na zmęczenie wojną, na inflację, która dotyka nasze kaszubskie rodziny, na tru-, również trudną sytuację, no i na to oczekiwanie, że państwo weźmie na siebie większą część odpowiedzialności. Ale ludzie mają dalej otwarte serca, więc jeśli tej pomocy nie udzielają tak często jak wtedy, to, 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 to tylko z tych powodów, ale gdy tak naprawdę, gdy się ich poprosi, to te serca cały czas się otwierają.
Czy jest mniej tych emigrantów u was?
Przychodzą nowi, wracają do Ukrainy niektórzy starzy, czy jest na pewno mniej przybywa, ale jest ich raczej coraz więcej, tak jakbym miał powiedzieć. Teraz po zimie też troszeczkę przybyło, bo uciekali przed zimnem, już może nie przed pociskami. No.
Straszna tragedia, to co się dzieje na, za naszą wschodnią granicą niestety.
Naszym gościem był dzisiaj Krzysztof Rek, przewodniczący Stowarzyszenia Otwarte Kaszuby. Warto pomagać, dobro powraca. Panie Krzysztofie, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję Państwu i, i dziękuję Kaszubom za to, co robią.
Czego jeszcze życzyć na koniec przewodniczącemu?
Mi? E, życzyć... E, ja nie potrzebuję życzeń.
Ale spokoju, spokoju takiego e, wewnętrznego spokoju, że będzie dobrze, że jednak to, że chcemy pomagać, to pomagamy.
E,
Coś więcej dajemy.
proszę ży- życzyć mi, żeby wojna się jak najszybciej skończyła, żeby jak najmniej osób poniosło śmierć, poniosło e, utratę domu e, i jak najwięcej osób mogło wrócić do swoich, e, do swoich miejscowości, do swoich domów no, i żyć normalnie.
Mhm. Pan to widział na żywo, ten obraz tu na Ukrainie.
Ja widziałem Buczę, Irpień, Donbas, Kijów. To chyba to jest temat na osobną <laughs> audycję.
Przeraża na pewno.
Na wielopłaszczyznowo.
Wielu.
Krzysztof Rek, przewodniczący Stowarzyszenia Otwarte Kaszuby, był naszym gościem. Dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë. Kaszëbë. Jesmë dlôwaj.